Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Powiedział: jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandału. Działo się to w Betanii po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. Powiedział Jan głos wołającego na pustyni: prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. Słyszymy w tym Janowym opisie Ewangelii, wystąpieniu Jana Chrzciciela przy wodach Jordanu, kiedy nie tylko przychodzili do niego ci, którzy chcieli wyznać swoje grzechy dla nawrócenia, aby przyjąć symboliczne obmycie i rozpocząć by nowy etap swojej drogi ludzkiego życia, nakierunkowany bardziej na spotkanie tego, który zawsze nadchodzi, który pierwszy wychodzi w stronę człowieka i oczekuje, że my zrobimy to samo, że nie będziemy biernie czekali, aż przyjdzie, tylko też wyjdziemy w jego stronę.
A to wychodzenie w Jego stronę jest właśnie prostowaniem wszelakich dróg naszego życia, rozwiązywaniem konfliktów, naprawianiem słabości, podnoszeniem się z upadków, dźwiganiem swojej kondycji, poprawy jakości naszej relacji, niekiedy z sobą samym, kiedy musimy sobie wytłumaczyć parę rzeczy, jacy siebie widzimy, jacy jesteśmy we własnych oczach, do czego dążymy, jaka jest nasza relacja z drugim człowiekiem, a przede wszystkim z Panem Bogiem, czy ona wypływa z piękna naszej gorliwej miłości, czy znajduje rzeczywiście jakiś sens i wymiar w naszym życiu. Kiedy spoglądamy na te sprawy ludzkie, sprawy Boże, kiedy widzimy, ile czasu jesteśmy w stanie poświęcić na czytanie jakiejś prasy, na spacer, na telewizję, na to, ile czasu poświęcamy na gorliwą modlitwę, na rzeczywiste spotkanie się z miłością Pana Boga. Zaproszeni do prostowania, uczynienia tą drogę swojego życia prostą, czyli nieskomplikowaną. I Jan, który jest pośród tych wszystkich ludzi, którzy zastanawiają się, jak iść dalej, jakie wysiłki, jakie wyrzeczenia podjąć, żeby ta droga do Pana Boga była najpiękniejsza, żeby człowiek rzeczywiście przeżył ją w swoim wnętrzu i to spotkanie z Panem Bogiem przyniosło obfity owoc, aby człowiek wiedział, że droga, którą wybrał w połączeniu z tym, w jaki sposób ją przeżywa, jest rzeczywiście drogą prowadzącą do szczęścia, do radości, a więc do zbawienia. Jan jest głosem, głosem wołającym. A już niedługo, gdy spotkamy się na liturgii w czasie świąt Bożego Narodzenia, będziemy słyszeli o Słowie, że na początku było Słowo, Słowo było u Boga, Bogiem było Słowo. Jest głos, jest i Słowo. Głos bez słowa może być tylko jakimś okrzykiem, bo to Słowo niesie treść. Głos bowiem wpada do uszu człowieka, Słowo natomiast przez ucho trafia do serca, bo to ono niesie rzeczywistą treść. Kiedy faryzeusze, kiedy kapłani, kiedy inni upatrują kogoś wielkiego w Janie Chrzcicielu i chcą się dowiedzieć, jak wielka jest jego postać, łącząc ją nawet z postacią Mesjasza, Eliasza czy wielkiego proroka, Jan nie skupia ich na sobie, ale mówi, że jego posłannictwo jest po to, bo ktoś inny nadchodzi.
Człowiek może mieć taką manierę w swoim życiu, że chce skupiać wydarzenia i działania wokół samego siebie, żeby ktoś dostrzegł moją osobę, że muszę skupić na sobie czyjąś uwagę, coś dobrze zrobić, coś dobrze powiedzieć, jakieś spektakularne wydarzenie, albo muszę być kimś, żeby to moje życie było ważne. Moje życie będzie po Bożemu ważne, kiedy nie skupię na sobie, lecz przez moją osobę będę skupiał na Jezusie Chrystusie. Na tym, do którego sam dążę i chcę ze sobą zabrać tych, których Pan Bóg postawi też na drodze mojego życia. Że stanę się troszeczkę takim Janem Chrzcicielem, który w moim życiu, w mojej codzienności będę głosem, który zapowie owe słowo. A słowo Boga będzie niezmienne. To będzie słowo traktujące o miłości, o Bożej wyrozumiałości, o potrzebie spotkania się z człowiekiem, o miłości, o miłosierdziu. Bóg zawsze opowiada nam tę samą historię. Ile tych historii już miało miejsce w naszym życiu, gdy przychodziliśmy do spowiedzi i spodziewaliśmy się, że po raz kolejny otrzymamy te słowa pociechy, Bożego przebaczenia, Bożego zrozumienia, mimo że sami do końca siebie zrozumieć nie możemy, bo chcemy się wydźwignąć, bo chcemy się podźwignąć, bo chcemy poprostować te niektóre drogi naszego życia, a nam nie wychodzi. I tu jest sedno tej historii, nam nie wychodzi, bo nikt z nas nie jest Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem. I to Chrystusowi ma wyjść w naszym życiu dzięki temu, że się ja otworzę na Jego obecność. I to będzie rzeczywistością prawdziwą. I takie spotkanie będzie w moim sercu, w moim życiu zawsze pełne radości. Bo spotkanie z Panem Bogiem wnosi w życie człowieka radość i nadzieję pośród tego, co jest codziennością. Chcemy dziś w tym różowym kolorze szat liturgicznym rzeczywiście odnaleźć powód do radości, że Pan Bóg przychodzi, aby nie pozostawić człowieka samego, aby tę radość wlać w ludzkie serce i nadzieję. Bo Chrystus, nasz Pan, narodzi się, tak powiedzieć można, w zwykły dzień, w którym każdy człowiek prowadził swoje zwykłe sprawy. Ludzie przybywali do Betlejem, kiedy był spis ludności, szukali dla siebie miejsca, załatwiali sprawy. Jedni pracowali, inni nie pracowali, ktoś odpoczywał, ktoś wyjeżdżał, ktoś przyjeżdżał.
I za tydzień będzie ta sama historia. Będziemy żyli normalnym, zwyczajnym życiem. To będzie dzień jak każdy. Jedni będą przychodzili, jedni będą odchodzili, jedni będą odpoczywali, inni będą pracowali. A Chrystus i tak się narodzi. I tak przyjdzie, bo chce znaleźć miejsce. I On sobie je znajdzie. A trudem jest to, abyśmy z kolei my to miejsce odnaleźli, w którym On jest. Aby szukać znaków, szukać wskazówek, które mogą pojawić się w naszej codzienności, aby Go odnaleźć w tym miejscu, do którego On przyjdzie. Może przyjdzie w świątyni, w sakramencie pokuty i pojednania. Może przyjdzie gdzieś w mojej osobistej lekturze Słowa Bożego, natchnie mnie ona do czegoś. Może przyjdzie w jakiejś pięknej rozmowie z drugim człowiekiem, może przypadkowo spotkanym. Zawsze zadziała po swojemu, zawsze sobie kogoś wybierze. A może nie wybierze kogoś dla nas, lecz nas wybierze dla kogoś. Może kogoś spośród nas wybierze sobie na Jana Chrzciciela, aby stał się głosem, w którym Chrystus włoży swoje słowo. Właśnie po to, aby dzielić się radością, dzielić się tym gaudete, tym uśmiechem chrześcijańskiego życia, bo zawsze idzie w stronę spotkania z miłością Pana Boga. Nie ma innego wymiaru obecności Boga. Jeżeli tak chcemy przeżyć nasze życie, tak chcemy przejść drogi naszego życia, żeby zgodnie z naszą wiarą znaleźć się w obecności Pana Boga, osiągnąć niebo, osiągnąć zbawienie, to czyż nie dążymy do radości? I to jeszcze wiecznej? Więc nie można się pozbawiać tej radości doczesnej. Nie można się pozbawiać tej radości tu i teraz, w zwykłym dniu. Kiedy Chrystus będzie obok mnie, nie będę musiał być smutny, nie będę musiał być zatroskany, nie będę musiał być załamany. Jeśli On będzie tuż obok mnie, ze swoim słowem pełnym radości. Żeby to nie był tylko głos, który będzie odbijał się echem od ściany do ściany i nie znajdzie miejsca, w którym mógłby spocząć. Otwierajmy nasze uszy, ale przede wszystkim otwierajmy nasze serce, aby nie tylko słyszeć głos Bożego Narodzenia, co zrozumieć ten głos, przyjąć ten głos i żyć tym głosem.